Dzień dobry moi drodzy, w poniedziałek dziś przychodzę do Was z odcinkiem ze zdrapeczkami od Ewci. Także dzisiaj podrapiemy sobie, tak jak widzicie, brylanty, kocham zdrapki, ekstra pensje, Polska, Polska, szybkie 50, Super 7 i dwie kieszonkowe. Także zobaczymy, co uda nam się dzisiaj wygrać. Wam, moi drodzy, życzę na samym wstępie pięknego dnia. Za oknem widzę, że jest ładna pogoda. Także kto ma możliwości, niech korzysta, a kto musi iść do pracy, no to łączę się z nim w bólu, bo ja za momencik też, chociaż jak ten filmik się doda, to ja już będę dawno w pracy, ale to nic. <laughs> Dobra, moi drodzy, także będziemy sobie zaczynali. Standardowo, jak to zawsze ja. Wszystko sobie tutaj od razu ustawiamy. Ciach, ciach i drapiemy. Dobra. I drapiemy księżyc, samolot, gwiazda i worek. Także pierwsze kieszonkowe puste. Odcinek dzisiejszy jest za 51 zł, jak już wcześniej wspominałem. Są to zdrapeczki od Ewci i zobaczcie, co nam się tu odsłoniło. Mamy plik wiśnie, słońce i drugi plik. O proszę. Dobrze, sprawdźmy. 1 zł i 1 zł. Także mamy w kieszonkowym 2 zł. Bardzo proszę. Ok, i lecimy dalej. Kolejna zdrapeczka, Super 7. Szukamy oczywiście siódemeczek. 2, 4, 8, 6, 9, 3 i 5. No także wychodzi na to, że tu mamy puściutko, ale to nic. Idziemy sobie dalej. Kolejna zdrapeczka, szybkie 50. Bonusik zdrapiemy na końcu, a tymczasem drapiemy sobie nasze kwoty. O, moi drodzy, 50, 50, 100, 500, 2, 2 <laughs> i 2. Moi drodzy, także jest wygrana. Mamy 2 złote. No w bonusie to już raczej nic nie będzie. W szybkim 50 mamy 2 złote, moi drodzy. Także fajnie, fajnie. Ewcia miała szczęśliwą rączkę. Dobra. I idziemy dalej. Kolejna zdrapeczka. Polska, Polska. I drapiemy. 3, 23, 19 i 11. Bardzo proszę. I drapiemy.
24, 12, 2, 32, siódemeczka, także nie ma. 31. Moi drodzy, patrzcie, jest motylek. Ale super, motylka mamy. Ekstra. 29, 18 i 13. Dobrze, także sprawdźmy, co się kryje pod tym motylkiem. A tu jest 10 zł, moi drodzy, ekstra. Bardzo fajnie, także mamy tu dyszkę, zobaczcie. Jeszcze sprawdzę, czy to się zgadza. Tak, zgadza się, można wybrać 10 zł. Ekstra, bardzo się cieszę, naprawdę. I zdrapeczka, zobaczcie, z numerem 11. Super, naprawdę super. Dobrze, idziemy dalej. Kolejna zdrapeczka to ekstra pensja. To drapiemy. 17, 34, 6 i 28. Bardzo proszę, to są nasze wygrywające liczby. O, i drapiemy. 35, no bliziutko. 14 nie ma. O, ekstra pensja. Jeszcze raz i będziemy się cieszyć. 11, 31, 24, 23 i ostatnia to 26. No także wychodzi na to, że tu jest pusto w ekstra pensji, ale to nic. Idziemy sobie dalej. Kolejna zdrapeczka to kocham zdrapki. Dobrze. Także drapiemy. W poprzedniej zdrapeczce było serduszko, także było naprawdę super. Zdrapeczka jest jedna po drugiej, bo tak Ewcia kupiła. Także zobaczymy. 6, 32, 33 i 3. O, odsłonię. Dobrze, także szukamy, zobaczymy. 30, 2, 1 i 19, także nie ma. Idziemy dalej. 18, 8, 14, 35, nie ma, 26 też nie ma. Dobra, idziemy dalej. Tu mamy czwóreczkę. 21, 34, 24 i ostatnia to 17. No także wychodzi na to, że zdrapeczka kocham zdrapki jest puściutka, ale to nic. Moi drodzy, także teraz zostaje nam ostatni nasz rodzynek i są to brylanty, moi drodzy, są to brylanty.
Już nie będę oddalał tego zooma, żebyście tylko jak najlepiej widzieli, co się dzieje na ekranie. Także co? Pomalutku zaczynamy, a jeszcze Wam pokażę zdrapeczka z numerem 9. Dobra. To lecimy. Gra pierwsza. O. Aż tutaj uciekła ta świnka. <laughs> Świnka i kufer, także nic. Gra druga. Kolczyk i safe, także już dalej nie drapiemy. Lecimy dalej. Róża. Róża, moi drodzy, i trofeum. Także nie ma. Idziemy dalej. Gra czwarta. Torba i okulary, także też nie ma nic. Gra piąta. Prezent i garnek, także też nie ma. Idziemy dalej. Gra szósta. Kolczyk i perfumy. Ok, fajny zestaw. <laughs> Garnek i brylant. O, takie trzy brylanciki. Jakbym znalazł, to bym był bardzo szczęśliwy. A jeszcze nigdy nie znalazłem ani trzech brylantów, ani trzech koron. O, podkowa i złoto. Idziemy dalej, idziemy dalej. Gra dziewiąta. Mamy lustro i dzwonek, także też nie ma. Gra dziesiąta. Zegarek i kufer. Gra 11. Torba i tron. Gra 12. Korona, moi drodzy, i okulary. Lecimy dalej. Worek, worek. W grze 13 worek, worek i lustro. Ach! <laughs> Dobra, lecimy dalej. Gra 14. W grze 14 jest szminka, szminka i perła. No tak blisko, a tak daleko. Już tyle razy kusiła. Torba, podkowa. Gra 16. Róża, czekolada. Gra 17. Czekolada, lustro. Gra 18. Klucz i złoto. Gra 19. Podkowa, perfumy. Gra 20. Portfel, pierścionek. Gra 21. Naszyjnik i brylant. Ok, idziemy dalej. Gra 22. Okulary i kapelusz. Gra 23. Trofeum, kapelusz, także nie ma. Drapiemy. Szminka, pierścionek, nie ma. Gra 25. Dzwonek i safe, także nie ma też. No i zbliżamy się już praktycznie do końca, także zobaczymy, czy jeszcze brylanty nas zaskoczą.
Kolczyk, moneta, nie ma, gra 28, kapelusz, korona, gra 29, tron, świnka. No i moi drodzy, gra 30. To jest naszyjnik, naszyjnik i prezent. Aha. A na koniec jeszcze tutaj nas w trąbę zrobiła zdrapka. Ale jeszcze, moi drodzy, mamy bonusik. Także drapiemy, a w bonusie jest... O, moi drodzy, zobaczcie, jaka miła niespodzianka. 3 dyszki. Hehe, super. No to brylanty zaskoczyły. Nic, nic, nic przez 30 gier, a w bonusie 3 dychy. Ekstra. No widzisz, Ewciu, szczęśliwa zdrapeczka. Cieszę się ogromnie, naprawdę, bo jest to nasz plusowy odcinek, ponieważ jak już wcześniej wspominałem, są to zdrapeczki od Ewci, także bardzo serdecznie Ci, Ewciu, dziękuję jeszcze raz. Dzisiejszy wynik nie jest zły, Wam powiem, bo wygrana to 30, 40, 42 i 44. Także, moi drodzy, dzisiaj 44. Mamy do przodu. Będzie na mnożenie, mam nadzieję, na kolejne odcinki. I co? Będę się z Wami żegnał jeszcze raz. Życzę wszystkim pięknego dnia. Tym, co nie słyszeli na początku, bo przewinęli na koniec. <laughs> A wiem, że takich jest też dużo, bo nie wszyscy mają czas, żeby oglądać całe odcinki. Dobrze, moi drodzy, także będę się z Wami teraz żegnał. Trzymajcie się ciepło. Uważajcie na siebie, żeby Wam słońce za mocno czoła nie przygrzało. <laughs> Dobra, już kończę gadać. Do następnego odcinka. Subskrybujcie kanał, by być na bieżąco. Hej, cześć, pa, pa.